Delikatna
Już nigdy nic nie będzie dobrze.
czy twarda?
Tak chcesz grać? To ci udowodnię, że za mną nie warto. Zaraz mu przypie...
Profesjonalna
Wysoki sądzie, chce pani pójść do sądu, czy załatwimy to na miejscu?
czy emocjonalna?
Pieprzona hipokrytka. Ja to powiedziałam, czy pomyślałam?
Otwarta
Kto panu dał prawo decydować o tym, kogo on może kochać, a kogo nie?
czy pełna tajemnic?
Seba? Kto to jest Seba?
To ty mąż.
Skomplikowana.
Każdy gra takimi kartami, jakie dostał od losu. Ja też nie wyciągnęłam asa.
Pełna sprzeczności.
Kurde.
Czy pani nie umie zachowywać się między ludźmi?
Kasia to taka dupa wołowa w te klocki. <laughs>
Jaka naprawdę jest Katarzyna Porada?
Przecież ja jestem normalną dziewczyną po trzydziestce, która dopiero stara się sobie jakoś ułożyć życie.
Nowy serial.
Jest!
Mecenas Porada.
Życie jest proste.
Od marca w Polsacie.